Witajcie, drodzy fani Gwiezdnych Wojen, w kolejnym spotkaniu książkowym na ziemniaczanym polu komisarza Seva i kolejnym etapie naszej przygody z The High Republic, Wielką Republiką, i kolejna książka, czyli Tears of the Nameless, young adultowa pozycja, która kończy nam pewnego rodzaju etap, o czym będę mówił później w przygodach naszych głównych bohaterów, od George'a Manna. I dzisiejsza recenzja, która zdaję sobie sprawę, że jest troszeczkę opóźniona, jeżeli chodzi o wersję angielską, ponieważ minęły ponad 2 miesiące, za co Was bardzo serdecznie przepraszam. Natomiast jeżeli chodzi o wersję polską tej książki, to mam nadzieję, że jak najszybciej ona trafi na nasze półki. Wydawnictwo Olesiejuk, trzymam za Was kciuki. I oczywiście dzisiejsze omówienie będzie dosyć standardowe, mianowicie najpierw omówienie ogólne, fabularne oraz wrażenia bezspoilerowe, potem część ze spoilerami i na samym końcu, jeżeli nie chcecie słuchać całości, to przewincie sobie, przeskoczcie do zakończenia, gdzie w skrócie powiedzmy powiem, jak wypada ten tytuł, jak on klasyfikuje się w całości przygód gwiezdnowojennych, jak i również w całości The High Republic. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy i zobaczmy, jak wygląda Tears of the Nameless. I oczywiście zaczynamy od krótkiego opisu fabularnego, do którego potrzebuję mojej ściągi, moich notatek, ponieważ jest tutaj trochę nazwisk, o których trzeba wspomnieć. Ponieważ wydarzenia całej tej książki dzieją się tak naprawdę rok po zakończeniu pierwszej fazy The High Republic, czyli po upadku Starlight Beacon, jak i również po wydarzeniach z wcześniejszych książek w ramach trzeciej fazy The High Republic. Jest to najnowszy tytuł, który nawiązuje w pewien sposób do wszystkich poprzednich, wcześniejszych książek. I skupia on się tak naprawdę na dwóch głównych bohaterach. Z jednej strony rycerz Jedi Reath Silas, który kontynuuje swoje badania dotyczące Nameless, ich pochodzenia, ich słabości, w jaki sposób rycerze Jedi mogą z nimi walczyć, jak i również skupia się on na badaniach dotyczących Shadzi, Blight, czyli powiedzmy zarazy, która zdaje się spontanicznie pojawiać w różnego rodzaju miejscach w galaktyce i konsumować na swojej drodze wszystko. I z jednej strony, kiedy Reath Silas siedzi głównie na Coruscant w świątyni Jedi i stara się rozwiązać całą tą zagadkę, z drugiej strony mamy Amadeo Azzazzo, czyli mój ulubiony włoskiego pochodzenia rycerz, czy też padawan Jedi, który wraz ze swoim mistrzem Miro Loxem wykonuje różnego rodzaju zadania, starając się pomóc mieszkańcom Republiki Galaktyki radzić sobie zarówno z Nihilami, jak i również z tąże zarazą. I nasi bohaterowie w pewnym momencie ich drogi się spotykają, kiedy razem postanawiają rozwiązać te zagadki, co prowadzi ich do poszlak, które mogą wskazać im, jak znaleźć rozwiązanie na cały ten problem i co rycerze Jedi muszą zrobić, co zakon Jedi musi zrobić, żeby rozwiązać całą tą sytuację. Jednocześnie drogi Reatha Silasa w pewnym momencie mogą połączyć się z Cohmacem Vitusem, czyli jego starym mistrzem Jedi, który opuścił zakon pod koniec pierwszej fazy Wielkiej Republiki, jak i również pojawiają się niektórzy z naszych starych znajomych, tacy jak Afi, Hollow oraz cała jej oczywiście ekipa, między innymi Giot, jak i również dostajemy wątek Vernestra Rwoh, która powróciła już wcześniej na Coruscant i zaczyna ona w pewien sposób pomagać Refowi, który również w trakcie tejże książki musi co nieco nałapać kontaktów i mamy cały jego wątek rozmów z niejakim Azlinem Relem, czyli byłym rycerzem Jedi, który teoretycznie jest przeciwnikiem zakonu Jedi, ale jednocześnie jest jedną z głównych elementów zagadki związanymi z Nameless. Tak więc cały tytuł skupia się na młodym rycerzu Jedi Padałanie oraz ich mistrzach, którzy wyruszają na misję, żeby rozwiązać zagadkę związaną z Nameless, jak i również zarazą konsumującą planety w całej galaktyce. I dzisiejszą recenzję troszeczkę tak jak przy Temptation of the Force chciałbym zacząć od autora, ponieważ wydaje mi się, że dzisiejsze omówienie jest niezwykle ważne, żeby patrzeć na nie z perspektywy twórcy tego dzieła, a dokładnie rzecz ujmując George Mann. George Mann to jest postać, która już dosyć sporo zaistniała w świecie Gwiezdnych Wojen, dołączył do ekipy The High Republic w ramach drugiej fazy, no i teraz oczywiście kontynuuje swoje przygody, napisał w ramach trzeciej fazy Eye of Darkness, ale wydaje mi się, że podczas tworzenia tejże obecnej książki trzeba spojrzeć na jego same, same początki twórczości gwiezdnowojennej, a dokładnie rzecz ujmując książki związane z legendami. Ja się teraz obracam, ponieważ muszę zobaczyć. Myths and Fables, Life Day Treasury, czy też powiedzmy, gdzieś tutaj to miałem, powiedzmy Dark Legends. Generalnie rzecz ujmując to były książki opowiadające o mitach, legendach, strasznych opowieściach z świata Gwiezdnych Wojen, które nie musiały być per se kanoniczne, niektóre były, czy powiedzmy są, ale bardziej chodzi o to, że były one mistyczne, były one baśniowe. I wydaje mi się, że George Mann bardzo lubi ten temat, no jakby nie bez powodu dostał 3 książki związane z taką tematyką. I to bardzo mocno widać w tym tytule, ponieważ sama nasza historia skupia się w dużej części na badaniach historycznych. Rev Silas generalnie większość czasu spędza albo w laboratorium, albo w archiwum, szukając jakichkolwiek informacji na temat przeszłych wydarzeń z zamierzchłej przeszłości galaktyki, które są podobne do tego, co działają, co robią Nameless i do tego, co robią, powiedzmy, cała ta zaraza w galaktyce. I mamy tutaj pewnego rodzaju pokazane przykłady, jak on odczytuje starożytne teksty, legendy, powieści przekazywane ustnie, spisywane gdzieś na jakichś kawałkach papieru. I jest to okazja, żeby ukazać w pewien sposób legendarne opowieści. Coś, co nie jest stricte historią, bo nie wiemy, czy jest historią, tylko jest czymś, co powiedzmy jest w jakiś sposób mistyczne. I tworzenie tego wszystkiego wychodzi naszemu autorowi bardzo dobrze. Jakby generalnie to są najjaśniejsze punkty tego tytułu, moim zdaniem. Kiedy Rev Silas opowiada nam, kiedy jego oczami widzimy legendy, baśnie, przekazy jakieś ludowe dotyczące jego zagadki, którą próbuje rozwiązać.
W momencie, kiedy poznajemy przeszłość jakiejś starożytnej cywilizacji, która okazuje się, że może mieć jakiś wspólny związek z tym wszystkim, czego jesteśmy świadkami w Wielkiej Republice, jest to bardzo dobrze napisane. Widać, że to są te momenty, gdzie George Mann naprawdę najlepiej się odnajduje i bardzo mnie to cieszy. Przy Eye of Darkness, czyli tej pierwszej książce The High Republic w trzeciej fazie, którą on pisał, nie miał za bardzo takiej możliwości. Tam musiał w pewien sposób rozstawić pionki na planszy, musiał przedstawić naszych bohaterów i zrobił to solidnie, bez szału. Natomiast tutaj widać, że mógł się wyszaleć. Tutaj mógł w pewien sposób podzielić się tą swoją pasją do legend arturiańskich, do powiedzmy jakichś przekazów starożytności i ta historia, ta archeologia, jeśli tak to można powiedzieć, jest chyba najsmaczniejszym kąskiem w całym tym tytule. I biorąc pod uwagę, że to wszystko jest w większości opowiadane z perspektywy Refa Silasa, czyli naszego nerda archeologa, jeśli tak to można powiedzieć, Jediowego, to działa to tym bardziej na plus. I z drugiej strony na tą książkę należy patrzeć po raz kolejny jako na element składowy Wielkiej Republiki, ponieważ tak naprawdę mam z nią sporo problemów, jeżeli chodzi o aspekt organizacyjny, jeśli tak to można powiedzieć, ponieważ jest to tytuł, który zamyka nam pewnego rodzaju etap trzeciej fazy. Nie kończy całkowicie, bo ona oczywiście jeszcze trwa, ale sam wątek tego, że kolejny tytuł skupia nam się na poszukiwaniu nie tyle, powiedzmy, nie ostatecznej bitwie, tylko na znalezieniu narzędzi do ostatecznej bitwy, czyli czym są Nameless, jak je pokonać, jak je powstrzymać, to są wątki, które dostawaliśmy zarówno w książkach poprzednich, przecież Beware the Nameless, powiedzmy, to jest właściwie jeden do jednego, to mniej więcej podobna historia. Mamy oczywiście serię komiksową od Cavena Scotta, więc to w pewien sposób Tears of the Nameless domyka nam w jakiś sposób książkowo ten okres The High Republic, gdzie nasi rycerze Jedi szukają odpowiedzi. Oczywiście seria komiksowa również George'a Manna, czyli Echoes of Fear, trwa, kontynuuje wątki naszych bohaterów, ale ona powiedzmy za jakiś czas się skończy i ona będzie domknięciem komiksowym, ale książkowo Tears of the Nameless to jest właśnie ta pozycja, która w pewien sposób zamyka nam połowę trzeciej fazy, jeśli tak to można powiedzieć, i robi to całkiem zgrabnie. Tylko problem jest tutaj moim zdaniem znaczący. Z jednej strony pozdrawiam Strida i pozdrawiam konglomerat podcastowy, który podał całkiem niezłą definicję, która w tym przypadku całkiem nieźle pasuje. Mianowicie książki The High Republic to są generalnie pozycje, przez których przez 200 stron nic za bardzo się nie dzieje, a potem w 100 ostatnich jest cała akcja i jest naprawdę fajnie. I o ile dosyć często się z tym mogę nie zgodzić do jakiegoś stopnia, w przypadku Tears of the Nameless jak najbardziej niestety tak. Znaczy się, to jest przyjemna książka, ale sam fakt tego, że young adultowa pozycja zajmuje 440 stron wersji powiedzmy kindlowej, to jest masakra. Jakby naprawdę sama ta ilość stron mnie przytłaczała i o ile przyjemnie mi się nawet czytało ten tytuł, to jest tego za dużo. Można byłoby tam powycinać niektóre rzeczy, skrócić, uprościć, nie tak bardzo łopatologicznie i czasami po prostu miałem wrażenie, że George Mann musi wyrobić jakąś normę, jakąś kwotę, która powiedzmy musi być zrobiona, żeby tyle było konkretnie stron. Natomiast z drugiej strony przechodzimy do tego aspektu, jak ta książka plasuje się w całości, bo Mi się ona podobała ze względu na to, że nie chcę się chwalić, jestem powiedzmy z 80 paroma procentami The High Republic na bieżąco. Jakby nie wszystkie rzeczy czytałem, nie wszystkim się zapoznawałem, ale zdecydowaną większość wiem. I widzę, jak to wszystko się łączy. Tylko problem jest taki, że to jest tytuł, który już momentami naprawdę ciężko jest obronić samodzielnie. To już nie jest tytuł, moim zdaniem, który możemy czytać sięgając po niego od razu na półkę. To nie jest nawet tytuł, który możemy sięgnąć czytając poprzednie książki z tej fazy The High Republic, czy powiedzmy Defy the Storm w żaden sposób, czyli poprzednia książka Young Adultowa Defy the Storm w żaden sposób się z tym nie łączy. I to jest problematyczne. Jakby szczególnie kiedy musimy wziąć pod uwagę fakt, że niektóre wątki wiążą nam się zarówno z drugą fazą The High Republic, niewiele, ale jednak pojedynczo, ale na przykład cały wątek Kohmaka Vitusa to jest tak naprawdę pierwsza faza The High Republic. I jakkolwiek George Mann stara się i próbuje jak najtylko może, jak najmocniej pokazać nam przeszłość tego bohatera, jak on się łączy z naszą obecną sytuacją i tak dalej, i tak dalej, no to kurde, ja to doceniam, bo znam poprzednie tytuły, bo pamiętam poprzednie tytuły, ale zwykły czytelnik może być po prostu zmęczony. I to jest pewien problem, bo Tears of the Nameless jest przykładem z jednej strony tego, że nawet ktoś, kto jest nerdowsko zaawansowany i nie to, że się przechwalam, no ale rzeczywiście siedzę w tym The High Republic i czytam to, czasami gubi się między tym, gdzie, kto, kiedy był, jak, z kim, dlaczego. I wydaje mi się, że jest to kolejna pozycja, która zbyt bardzo naciska, zbyt bardzo nakłada na nas, że musimy może nie tyle znać wszystko, ale bardzo dużo pamiętać z poprzednich pozycji, na przykład z pierwszej fazy, która, no nie oszukujmy się, była dawno temu i bez pomocy Wikipedii czy Google'a może być nam czasami ciężko. Nie zmienia to faktu, że sam tytuł jak najbardziej wypada w porządku, ale jest to, powiedziałbym, przykład większego problemu, o którym chcę nagrać osobny materiał, że The High Republic w pewnym momencie nie jest już aż tak bardzo samodzielne, jak moglibyśmy tego oczekiwać. I podczas gdy w książce pojawia nam się dużo postaci, pojawiają nam się nasi przemytnicy, najemnicy, różnego rodzaju bohaterowie, tak naprawdę na czym trzeba się najbardziej skupić w wersji bezspoilerowej, to są nasi prawie padałani, bo oczywiście Rev Silas jest młodym, ale jednak rycerzem Jedi, natomiast Amadeo jest padawanem. I Rev Silas, ja go lubię. Jakby, tu znów, trzeba pamiętać mniej więcej dużo z tej postaci z pierwszej fazy, ale jeżeli rzeczywiście to pamiętamy, to podoba mi się prywatnie droga, jaką ten bohater przechodzi. W pewien sposób cała sytuacja, w jakiej trafił pod koniec pierwszej fazy. Zaczynał jako nerd, który za bardzo nie chce się ruszać na żadne misje i tak dalej, w zakonie jest fajnie, jak siedzimy w archiwum i tak dalej. Tutaj widzimy, jak jego droga się rozwija, jak traumatyczne przeżycia z końca jedynki, jak odejście mistrza z pierwszej fazy, jak odejście jego mistrza i tak dalej uformowały go i jak on sobie właściwie z tym radzi. Jest to bardzo mocno podkreślane w tej książce i jest to, jakby powiedziałbym, główny taki wątek, który działa. Zarówno działa jako książka, zarówno działa jako young adultowy ten aspekt, wiecie, taki podnoszący na duchu młodzież, Ale Reath Silas jest sympatyczny i jest ziomeczkiem, który wychodzi ze swojej strefy komfortu w tej książce, który uczy się tego wszystkiego, który odbiera kolejne lekcje życiowe mniej lub bardziej boleśnie, ale idzie do przodu. I to jest coś, co naprawdę moim zdaniem działa. Z drugiej strony mamy Amadeo Azzazzo i jego mistrza Miroloxa, którzy pojawili się tak naprawdę w ramach trzeciej fazy Shadows of Starlight. Oni tam po raz pierwszy się pojawili, potem pojawili się w zbiorze opowiadań For Life and Life, For Light and Life. No i teraz powiedzmy się pojawią. I jeżeli ktoś z Was, pozdrawiam kolegę Burzola, lubi relację padawan-mistrz, jak w pewien sposób dwie osoby mogą ze sobą współpracować, dogrywać się, poznawać, to moim zdaniem będziecie bardzo zadowoleni z tego wątku. Generalnie rzecz ujmując, tutaj mamy to ciepełko, tutaj mamy tą miłość, powiedzmy relację zawodową czy prywatną, jak to nazwać, mistrza i ucznia, która jest bardzo dobrze napisana, która jest solidnie zrobiona i która daje nam sporo radości, nawet powiedziałbym na poziomie takiej czystej Jediowej naparzanki, bo jest scena naparzanki, żeby nie spoilerować za bardzo, i ona jest satysfakcjonująca. I generalnie to, jak Mann rozpisuje nam dwójkę tych bohaterów, ich relacje i to, jak potem jest ona prowadzona w drugiej połowie książki, jeśli tak to mogę nazwać, działa to dla mnie. Jakby rzeczywiście to działa przyjemnie i relacja, powiedzmy, Amadeo z Riffem jest uzupełniająca się. Rzeczywiście widzę, mogę zrozumieć, dlaczego ta dwójka bohaterów zaczyna współpracować, dlaczego staje się sobie tak bliska i ten tytuł bardzo na przykład dobrze podbudowuje ich relację z Echoes of Fear, czyli serii komiksowej od George'a Manna, więc to jest w porządku. Jakby biorąc pod uwagę, że ta dwójka głównych bohaterów, to są główni bohaterowie tak naprawdę tej książki i oni są najważniejsi, tutaj George Mann daje jak najbardziej w porządku robotę. Cała reszta pobocznych bohaterów drugoplanowych jest jak najbardziej ok, z jednym wyjątkiem takim bardziej na plus, Sicarus to jest Children of Storm, to jest jeden z powiedzmy eksperymentów doktora Booleana, który poluje na rycerzy Jedi w tejże książce. I on jest przyjemnie creepy. On, ponieważ cała historia, kiedy on się pojawia, jest opowiadana z jego perspektywy, z jego przemyśleń i George Mann dobrze oddaje tą creepowatość, tą dziwność, tą w pewien sposób horrorowatą atmosferę, którą znamy m.in. z tych Dark Legends, tych jego ciemnych, mrocznych legend, które kiedyś napisał. I to jest kolejny przykład, gdzie po prostu podoba mi się fakt tego, że mamy standardową książkę gwiezdnowojenną, gdzie nagle mamy rozdziały, gdzie nasz bohater, którego obserwujemy, widzimy to z jego oczu i jest dziwnie, narracja jest dziwna, narracja jest bardziej niepokojąca, creepy i tak dalej. Więc pod tym kątem jest soczyście, jest w porządku, rozwijamy wybranych bohaterów, kompilujemy to z całą fabułą, która daje nam dosyć sporo przygód archeologicznych.
I moim zdaniem to działa. Jest to przyjemne z nerdowskiego punktu widzenia, jest to solidnie całkiem napisane. Pojawiają się czasami wątki związane z akceptacją innych ludzi, wątki powiedzmy związane z odmiennością, które czasami nie są moim zdaniem dobrze zbalansowane, jeżeli chodzi o to, jak to jest splasowane z przygodami naszych głównych bohaterów, ale nie rzuca się to aż tak bardzo dramatycznie w oczy i generalnie rzecz ujmując działa to całkiem sprawnie, szczególnie jeżeli zależy nam na archeologii i na, powiedzmy, rozwoju młodych rycerzy Jedi, żeby patrzeć, jak oni dorastają w tych, mimo wszystko, trudnych czasach. No dobrze, moi drodzy, teraz część spoilerowa, tak więc jeżeli jeszcze ktoś nie czytał, albo nie czytał, ale powiedzmy, ale inaczej, jeżeli ktoś <laughs> jeszcze nie czytał tej książki i przeszkadzają mu spoilery, to przerwijcie, przewincie sobie dalej i przejdźcie do zakończenia, albo wróćcie tutaj, kiedy już przeczytacie ten tytuł. I trzy punkty w tej części. Pierwszy to jest pewnego rodzaju kontrargument do Strida, którego znów po raz kolejny pozdrawiam, jeżeli to słucha lub ogląda. Mianowicie deeskalacja po poprzedniej książce. Znaczy się, biorąc pod uwagę, że jest to raczej kontynuacja bezpośrednio wątków po Temptation of the Force, gdzie mieliśmy cliffhanger na końcu. Marchion Ro przybywa na Coruscant, rzuca powiedzmy proszek, który prawdopodobnie zaraża coś. Nic z tego za bardzo nie zostało w tej książce, według mojego znajomego Strida, i częściowo mogę się z tym zgodzić, ale mi to aż tak bardzo nie przeszkadzało, powiem szczerze. Jakby biorąc pod uwagę, że wątek Shadzi, czy tam powiedzmy Blight na Coruscant jest kontynuowany jak w tej książce, nie przeszkadzało mi to aż tak bardzo. Jakby cała konstrukcja tej książki skupiająca się na głównych bohaterach i na tej archeologii moim zdaniem działa całkiem sympatycznie i aż tak bardzo mi się to nie rzuciło w oczy, ale jeżeli komuś z Was, to ewentualnie dajcie w komentarzach. Natomiast jednak, kontynuując, mamy wątek oczywiście Vernestra Rwoh i Azlina Rella i ich wrzucam do spoilerowego, bo Azlin Rell generalnie jest jednym wielkim spoilerem, szczególnie jeżeli ktoś jest teraz po polsku w drugiej fazie The High Republic, bo no jakby come on. Jest to przyjemne. Jakby cała generalnie relacja Riffa z Azlinem i jak podejść do strachu, jak wykorzystać swój strach. Azlin w pewien sposób żyje z tego strachu, żyje w tym strachu przez 200 lat i tak dalej. Z drugiej strony mamy Refa, który finalnie uczy się, że trzeba zaakceptować strach, że on jest kolejną emocją, z którą trzeba żyć, funkcjonować i tak dalej. Jest całkiem w porządku. Jakby podoba mi się ta relacja. Ref, który przez całą książkę praktycznie lata bez mistrza i nie ma nad sobą mistrza, bo jest rycerzem Jedi, szuka w jakiś sposób nadziei, może nie nadziei, ale wsparcia w Azlinie, który troszeczkę creepy sposobem próbuje sobie go przypodobać. Jak i również mamy cały aspekt, czy Azlin rzeczywiście przekazywał informacje na temat Riffa, którego tak bardzo lubił, czy wykorzystywał powiedzmy strażników świątynnych, żeby przekazywać te informacje za pomocą radiostacji i tak dalej, i tak dalej.
I to jest przyjemne. Generalnie Azlin Rel i całe jego tworzenie w ramach trzeciej fazy jest jedną z fajniejszych rzeczy w tym cyklu, więc czekam z niecierpliwością, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie. Natomiast z drugiej strony oczywiście spoilerowa rzecz, że w świątyni Jedi, tam gdzie powiedzmy na samym, samym dole, tam gdzie była kiedyś kaplica Sithów, gdzie mamy punkt Convergency, czyli powiedzmy mamy ten punkt mocy trochę jak z Akolity, dostaje się zaraza, którą nasi rycerze Jedi ledwo, ale jednak są w stanie powstrzymać dzięki temu, że Burryaga w poprzednich książkach, w Temptation of the Force, nauczył się powiedzmy w jakiś sposób to robić. I znów, jakby dla mnie to jest ciekawe, dodaje to trochę, znaczy to jest trochę problematyczne, bo z jednej strony mamy tą zagrywkę czasu, że wiemy, że jest zagrożenie tak blisko i musimy coś zrobić, z drugiej strony nie balansuje to aż tak dobrze, bo na przykład pod koniec książki nasi bohaterowie, a dobra, to teraz sobie przeanalizujemy, poszukamy różdżki, sprawdzimy, jak to właściwie działa i tak dalej, i tak dalej. Nie, trochę George Mann, powiedziałbym, nie daje rady, jeżeli chodzi o stopniowanie tego napięcia, jeśli tak to mogę nazwać, że mamy takie poczucie, że no kurde, mimo wszystko fajnie by było, gdyby to bardziej było takie, wiecie, 24 godziny, że rzeczywiście mamy to ciśnienie z góry, a biorąc pod uwagę, że mamy tą serię komiksową, o której już wielokrotnie wspominałem, czyli Echoes of Fears, gdzie nasi bohaterowie sobie swobodnie rozmawiają i tak dalej, trochę to zagrożenie jest takie zdeprecjonowane, no ale mimo wszystko gdzieś tam ten zegar z tyłu jak najbardziej tyka. No dobrze, moi drodzy, tak więc jak mogę podsumować książkę od George'a Manna Tears of the Nameless? Z nerdowskiego punktu widzenia, z punktu widzenia osoby, która jest na bieżąco z większością rzeczy The High Republic, która czyta to, czy to po angielsku wychodząco, czy po polsku, moim zdaniem jest przyjemnie, jest dobrze. George Mann pisze książkę, którą chciał napisać, dokładnie rzecz ujmując związaną z legendami, historiami, mitami, starożytnymi technologiami oraz archeologią. Oraz również skupia się na rozwoju dwójki głównych bohaterów, którzy uczą się radzić sobie w całym tym świecie. Mamy mnóstwo nawiązań, mamy mnóstwo powiązań z innymi pozycjami, które zgrywają się ze sobą i działają, ale działają tylko wtedy, kiedy znamy te nawiązania. Moim zdaniem jednocześnie, bo jakkolwiek pozytywnie oceniam tą książkę, z drugiej strony jest ona może za długa, jest zdecydowanie za długa momentami i dałoby się ją skrócić, jak i również wymaga od nas, od czytelników dobrej znajomości albo przynajmniej pamiętania dużej ilości rzeczy z poprzednich fazy, szczególnie z pierwszej. Więc jako element częściowy całego projektu The High Republic, moim zdaniem jest to naprawdę solidna książka, która zamyka nam pewien etap trzeciej fazy. Jako pojedynczy tytuł naprawdę nie wydaje mi się, że ktokolwiek powinien po nią sięgnąć tak o. Po prostu nie, najzwyczajniej w świecie nie. Eye of Darkness jak najbardziej wprowadzenie do trzeciej fazy jakoś by powiedzmy zadziałało. Ale to teraz tutaj to jest taki solidny obiad dla osoby, która naprawdę już siedzi w tym The High Republic, bo 50% zabawy właśnie wynika z tych nawiązań. Ale jeżeli wystarczą wam powiedzmy starożytne cywilizacje związane z mocą, tajemnice, zagadki, powiedzmy mini śledztwo w zakonie Jedi, jak i również oglądanie, podziwianie rozwoju młodych rycerzy Jedi i ich dorastania, no to jak najbardziej możecie się dobrze przy tej książce bawić. Ja, mimo wad, mimo wielu uwag do tego tytułu i mimo dosyć długiego czytania przez ogólne zmęczenie z Gwiezdnymi Wojnami, oceniam to naprawdę jako solidną pozycję gwiezdnowojenną w ramach The High Republic. Tak więc, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam się podobało i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze, niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!